Zrozum to. Takie są zasady duchowej walki. Dobry templariusz czci wielką królową, broni jej honoru i poświęconych jej świątyń. Naśladuje jej cnoty i rozkrzewia miłość. Każdy prawdziwy templariusz musi być maryjny. Czy nie można by tak powiedzieć o nas? Że jesteśmy współczesnymi templariuszami, nie walczącymi za pomocą fizycznego miecza z fizycznymi ludźmi, ale jesteśmy powołani do walki przeciwko mocom ciemności na wyżynach niebieskich. Nie z krwią i ciałem, czyli z człowiekiem, ale z demonami, które zaprzysięgły zniszczenie każdego z nas, potępienie ciebie, twojego małżeństwa i twojej rodziny. Nasza oręż ma moc burzenia warowni demonicznych.